Ja myślę, że ja udowodniłam sobie w tamtym roku, przez sobie przede wszystkim, nie tylko kibicom, że potrafię startować w miejscu, gdzie teoretycznie powinnam odczuwać dużą presję, tak jak było na Mistrzostwach Polski. Chciałam się pokazać z jak najlepszej strony. I tutaj jeszcze dla Państwa, tak jak Pan Wolsztyński mówił o tej promocji. Ja po Mistrzostwach Polski w Bydgoszczy spotkałam się z ludźmi, którzy podchodzili do mnie na ulicy, albo generalnie na, to było na osiedlu leśnym, gdzie ja się poruszam, a najczęściej przy, przy jakichś jakby sklepach spożywczych, podchodzili do mnie ludzie i mówili: super, przyszliśmy na stadion dla pani, dla pani koleżanek, bo przeczytaliśmy w gazecie, że tego i tego dnia pani i pani koleżanki startują. I to było bardzo miłe, że, że ci ludzie dzięki Państwu jakby przyszli na ten stadion i ja naprawdę przy finale na sto metrów widziałam całą zapełnioną trybunę A i ludzi, ludzi, którzy cieszyli się razem ze mną, którzy naprawdę mi kibicowali. I przez to chciałabym ich zachęcić, bo dla nas jakby, jakby sportowców z Bydgoszczy, ja, my zresztą Gosia też, możemy powiedzieć, że jak jedziemy gdzieś na meeting, to czujemy się normalnie, jak jedni z wielu. A na swoim stadionie zawsze jest ten klimat, że wie się, że ściany są, są za nami i kibice na stadionie tak samo. I to jest wspaniałe, że ci ludzie także, jak ja mogę powiedzieć jakby z własnego doświadczenia, po tym finale na sto metrów potrafili bawić się i cieszyć razem ze mną i to było szalenie miłe i dla mnie to było takie przeżycie, że do dzisiaj będę to wspominać. Także naprawdę ja serdecznie wszystkich zapraszam i myślę, że um, ściany nam pomogą, chociaż obsada jest, ja się śmiałam tutaj do pana Wolsztyńskiego, że połowę bym wykreśliła sobie najchętniej.